Witajcie ponownie, bracia i siostry, w mojej podróży. <laughs> Znowu w aucie nagrywam. Jakoś mam nadzieję, to się nagra tutaj na słuchawkach. Znowu wybaczcie mi jakieś efekty dźwiękowe. Chciałbym wam przynieść kolejny wątek, taki ciekawy, mm, ciekawy wątek. Gdzieś tam niedawno padło coś o szemraniu na, now, na tak zwany Nowy Rok. <laughs> Coś tam padło. Słuchajcie, temat wraca bumerangiem. E, to będzie mała wstawka taka moja, nie będzie jakiś to wielki tam wykład, ale tak podzielę się powiedzmy, a wy sobie czytajcie, zgłębiajcie jako jakieś słowo zachęty. Czwarta Mojżeszowa, bodajże jedenasty werset, tak, tak chyba cały jedenasty, ale tam jest taki wątek, bo w ogóle z braciszkiem jednym gadaliśmy hmm, chyba wczoraj o mannie. On to przyniósł. O mannie, potem ja mówiłem, o, zaraz wam coś powiem, ja o trawieniu, ale zaraz wam coś powiem, dobra? Takie dwa wątki, bo, bo, bo to się tak toczy, jakby jest jedno i drugie potem, nie? No jeden rozdział. Po pierwsze, kwestia manny. Słuchajcie, bracia i siostry, nie wiem jak wy niektórzy wiecie, czy się utarło, czy gdzieś tam w tyle głowy. Mamy gdzieś tak, tak lekko zakodowane, że manna z nieba, dane jedli mannę z nieba. Nie? No otóż nie. Nie jedli mannę z nieba. Oni musieli, to by wygląda tak, jakby coś zbierali, nie wiem co to było, jakieś płatki instant, czy nie wiadomo co to, chrupki jakieś orzechowe, nie? Nie. To było jak ziarna kolendry, jest opis, czwarta Mojżeszowa jedenasty. Smak miało jak miód, a jakiś tam kolor, jak to tam było, żywica bdelium, prawda, i słodkie jak miód. Czyli całkiem dobre, nie? Całkiem dobre. Ale jest napisane, że w którymś tam wersecie, że musieli to rozbijać, przygotowywać, gotować. Prawda? Czyli no nie było to gotowe do spożycia. Czyli manna nie jest chrupkami czy jakimś instant, tylko czekajcie, to było zaledwie półprodukt. Trzeba było rozniecić ogień, trzeba było rozbić tą mannę, prawda, na mąkę. Trzeba było coś z tym zrobić. I teraz nam się utarło gdzieś z tą manną, że ona jest taka super gotowa, że z nieba. Tak, ona jest z nieba. Ona jest z nieba.
Natomiast i musieli rano wstawać, żeby ją zbierać, nie? Co to, co to znaczy? Dobra, nie, nie będę tego wszystkiego rozkminiał teraz, nie? W każdym razie była z nieba. Ale to nie znaczy, że niepotrzebny był, e, jak to się mówi, e, e, zaraz, jak to się e, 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 po polsku mówi, ludzie, mam blokadę. Trud, trud, nie? Że to nie jest, nie chodzi o to, że nie, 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 nie był potrzebny trud do oprawy tego, do przygotowania, rozumiecie? Czyli mamy trud. Czyli czytasz słowo, ale jest trud. Nie? Tak jak jest gdzieś napisane o trudzie miłości. Samo to też nie przychodzi, znając wasz trud miłości. Prawda? Teraz, że czy łatwo jest komuś wybaczyć? Nie! Ty musisz odłożyć siebie, to nie jest łatwe. To nie jest łatwe. Trud miłości nie jest łatwy, dlatego się nazywa trud miłości. Nie jest łatwe. Ale jeśli odłożysz, podejmiesz ten wysiłek odłożenia siebie, nakierowania się na Ducha Świętego, że Panie, nie ja, ale Ty we mnie wybacz. Bo dałeś mi taką zdolność, więc ja korzystam z Ciebie i wybaczam. Rozumiemy? Czyli, e, jak to się mówi, <laughs> e, e, na przekór uczuciom. Uczuciom! Uczuciom. Uczucia są, będą gorzały w nas, go, gorały, czy jak to się mówi, paliły się w nas. Uczucia, emocje, adrenalina krąży we krwi. To są chemia. To jest autentyczna chemia w nas. Buzuje jeszcze grzech w nas. I nie możemy odłożyć, nie możemy odłożyć trucizny, ale przez wiarę, przez wiarę, przez wiarę w Jezusa Chrystusa musimy dokonywać wszystkiego przez wiarę. Przez wiarę Abel złożył wartościowszą ofiarę, bo nakierował myśli swoje, tak żeby myśli wasze nie zostały zwiedzione od szczerego oddania się Chrystusowi. Jak myśli od szczerego serca. Myśli serce, myśli serce. To z serca pochodzą myśli. I na odwrót, poprzez myśli jest kształtowane serce. Poprzez myśli, to potem jeszcze to rozwinę. Poprzez myśli. Czyli przychodzi nauka, twoje serce jest zmieniane. Tak samo jak przez naukę, przez Ewangelię dotarła nowa, dobra nowina do twojego serca. Tak samo przez złe. Dobra, teraz lecimy dalej. Mamy mannę. Mamy mannę, dobra? I teraz ja nie mam tekstu przy sobie, wybaczcie, no bo muszę jechać, nie? Więc tak z głowy mówię. Potem gdzieś tam, teraz uwaga, będzie ważny punkt. Kochani, chcę się tak z wami podzielić. Ja lubię tak czasami ten angielski bardzo, bo, bo czasami ten polski, szczególnie Warszawka, nie odda nam tego, nie?
Tam jest napisane w pewnym wersecie, ale nie, ach, nie pamiętam który. Wybaczcie, do dziesiątego gdzieś mniej więcej. Tam jest takie słowo, pada na początku pospólstwo, a, ale tam jest po angielsku mixed multitude, czyli zmieszane narody, zmieszane mnóstwo. Rozumiecie? Zmieszane mnóstwo, dlatego że z perspektywy Żydów oni byli swoistym w jedności narodem, natomiast byli przychodźcy z zewnątrz, którzy dawali się obrzezać, dawali się obrzezać i, i dołączali do nich, bo jest w Mojżeszowej napisane, żeby dołączali, że przyjmujcie przychodźców, nie wzgardzajcie, przyjmijcie i dajcie go obrzezać. Rozumiemy? Czyli tutaj mamy mixed multitude, czyli zmieszane ludy. I teraz uwaga, to te zmieszane ludy poczęły szemrać. Mówiąc, że czy nie było nam dobrze, były ryby smakowite za darmo. Za darmo, rozumiecie? Nie trzeba było się nic trudzić, płacić. Za darmo. Świat wam będzie podsyłał różne rzeczy, różne smaki. Cebula, wszystko co aromat dawało. E, czosnek. Tęsknili za czosnkiem, e, tęsknili za, tam była ryba, z głowy mówię czosnek, e, ogórek, nie wiem czy nie dynia. Ciekawe rzeczy, prawda? Ciekawe, nie? To tam jeszcze może jakieś znaczenia <clears throat> można by zgłębiać. <clears throat> I oni tęsknili za tymi rzeczami. Ale teraz uwaga, w tym samym wersecie jest napisane: i naród izraelski począł szemrać. Rozumiemy? Czyli widać tutaj genezę, jak zaczyna się odstępstwo od Bożej woli, od Bożego Słowa. Czyli Bóg cię prowadzi przez pustynię z e, niewoli do ziemi obiecanej, bracie, siostro. Mnie, ciebie prowadzi. Chcę, żebyś był posłuszny słowo, że Bóg się o ciebie zatroszczy. Bóg cię będzie zaopatrywał. Tak, Słowo Boże jest nudne. Tak, to jest tylko Słowo Boże. Tak, musisz rano wstać, otworzyć. Tak, musisz coś z nim zrobić, ubić, pozbierać, pójść rano, pozbierać, nie za dużo pozbierasz, nie za mało pozbierasz, tyle ile trzeba pozbierasz. Bądź pewien. Trzeba to rozbić, zmielić w żarnach. Trzeba to ugotować bądź, bądź upiec. Tak, wymaga to trudu, nie za darmo. Nie, że świat ci będzie podsyłał. Egipt.
Ale teraz było to słodkie. Słodkie jak miód. Jest napisane w innym miejscu w Ezechiela bodaj, że dał mi spożywać księgę i była ona słodka, a goryczą napełniła dopiero żołądek. Dlaczego goryczą żołądek? Dlatego, że w ustach, kiedy smakujemy, nasz duch najpierw wykonuje od pozytywnej strony, że jest smakowite, Słowo Boże. Ale kiedy dociera głębiej, wykonuje swoją pracę, to nagle jest gorycz. Dlaczego? Dlatego, że tak jak kwasy są żołądkowe, które muszą przetrawić, tak samo musi zajść proces nieprzyjemny trawienia, który powoduje, że substancje, które się nie rozpuszczają, które są wydalane, są wydalane, oddzielane od tego budulca, prawda? Czyli tego, co buduje. Czyli tutaj mamy kwestię osądu. Osądu nas, osądu naszego wnętrza, że mamy zaabsorbować, ale nie kosztem, nie małym kosztem, że to słowo musi być opłacone, to nabywanie tego słowa jest opłacone. Kiedy ono w nas coś robi, to rozdziela w nas coś, jak słowo, jak miecz. Tu przejdziemy do, do miecza, nie? Ale to jest trawienie, że w żołądku ono jest jak we wnętrzu stało się goryczą. Widzimy? Czyli mamy kolendrę, kolendrę, mannę, która jest słodka jak miód. Prawda? I teraz, <coughs> ale ona musi iść dalej, musi być przetrawiona, musimy z nią spędzić czas, musimy coś z nią zrobić. Ale teraz uwaga, co nam, kim są zmieszane narody, żeby tutaj dojść tylko tak na krótko, bo już dojeżdżam, powiedzmy paręnaście kilometrów, dziesięć minut chyba, to szybciutko kolejna wstawka. Słuchajcie, kochani. Tak, e, paliwo. E, my potrzebujemy jedzenia, a samochody paliwa. E, mixed multitude. To byli ludzie z zewnątrz, którzy zaczęli się utożsamiać z Izraelem, z wywołanym narodem, którzy zostali zaabsorbowani, przyjęci. I teraz mamy pośród nas ludzi, którzy mienią się braćmi. Nie nam osądzać do końca, badajmy duchy. Patrzmy na owoce. Oczywiście, że tak. Owoce muszą być. Są podejrzani ludzie, którzy mają podejrzane owoce. Mienią się braćmi, a do dzisiaj nie ma przepraszam, proszę, dziękuję, nie? Czy wybaczam, prawda? Nie ma. Cisza w eterze, prawda? Więc to jest, wiecie, to są podstawy, podstawy. Są ludzie tacy, ale to mało. Jeśli nie trzymamy się słowa, tego nudnego słowa, jeśli nie zbieramy tego, nie oprawiamy, nie stanie się ono goryczą i nie zostanie zaabsorbowane do najdalszej komórki naszego ciała, nie będziemy reprezentować tego, co żeśmy zjedli. Nie będzie to częścią, konstytucją naszego zbudowaniem naszego ciała. Nie będzie to stanowiło nas.
Nasze słowa nie będą wypowiadały manny. Nasze słowa nie będą mówiły Słowa Bożego. Usta nasze nie będą wypowiadały. Nasze myśli nie będą przemianowane, nie będą przerobione, metanoja nie zajdzie. Rozumiecie? Ukonstytuowanie, yy, uzdrawiające, kiedy toksyny są wydalane, kiedy różne rzeczy. Zdrowie. Wiemy, że pewne rzeczy trzeba spożywać, żeby zdrowie osiągnąć. Zdrowie. Zdrowie. Więc jeśli nie ma tego spożywania czystego słowa, które jest z nieba, które jest w ustach słodkie jak miód, a potem staje się goryczą we wnętrzu. Kiedy dajemy się zbuntować nominalnym chrześcijanom, braciom i siostrom, którzy są zmieszani ze światem, którzy jeszcze nie wyszli ze świata całkowicie, to oni zaczęli szemrać. To oni zaczęli mówić o muzykach, o bałwanach, o choinkach, o świę- świętach, o sylwestrach, o różnych rzeczach, o Christmas, o różnych yy, rzeczach. Rozumiecie? To są ludzie, którzy nie wyszli w sercach jeszcze do... nie są poddani. To są mixed multitude. To są z zewnątrz ludzie. To nie są czyści ludzie. Czyli tutaj pokazuje to, skąd to pochodzi. To są ludzie, którzy nie są żywotnie z natury zainteresowani, tylko są jakby przyklejeni do narodu izraelskiego. Są przyklejeni. Pewne obrządki zewnętrzne dokonali obrzezki, ale w ich sercach nie ma tego powołania. Nie są godni, nie są zgodni z tym powołaniem, nie są oryginalnym nasieniem, tylko zmieszani, zmieszani. Deklarują się chrześcijanami, deklarują, de, deklarują się braćmi i siostrami, ale wnoszą podziały, wnoszą obmowy, wnoszą podziały, rozwalają relacje między braćmi i siostrami, nie łączą, a wnoszą podział. Rozumiecie? Podnosi się szemranie przeciwko słowu, które jedynie ma moc zbawczą, by nam dostarczyć żywotnych składników, by nas prowadzić, by być naszą drogą, prawdą i życiem. Dlatego, że nie wiemy, jak żyć, a Słowo Boże jasno nam mówi. Nie da się. Mówisz bratu, siostrze słowo, a oni to negują. Mówią nie. Mówią przeciwko słowu nie. Mówią nie. Mówią nie. Nie chcą przyjmować słowa. Mówisz w twarz, nie chcą przyjmować słowa. To już jest bunt, to jest odrzucenie, to jest przyjęcie zaszczepionego szemrania. Nie słuchajcie takich ludzi, bądźcie czujni. Bądźcie czujni.
Szemranie przeciwko Słowu Boga. Szemranie przeciwko Słowu Bożemu, przeciwko zbieraniu. Bóg powiedział przez Mojżesza, przekazywał przez, te, przez Mojżesza różne rzeczy. Powiedział, chodźcie, zbierajcie. Powiedział, zbierali. Nudy na pudy, nudy na pudy, obrzydło nam. Kto to wniósł? Kto to zaczął? Ludzie, którzy nie byli, jak to się mówi, wholehearted, czyli w pełni poświęceni, w pełni oddani. Nie dajmy się odciągnąć od prostej, czystej drogi Słowa Bożego. Ono nam pokaże, napełniajmy się. Czytajmy dużo Słowa. Ono jest światłem, drogą, prawdą i życiem. Ono jest drogą. Ono siłem w sile tego posiłku podróżował czterdzieści dni. I w sile tego posiłku czterdzieści dni jest drogą, prawdą i życiem. Drogą, prawdą i życiem. Więc słowa moje są duchem i życiem. Przyjmujmy słowa z Biblii jako ducha. Przyjmujmy do naszego wnętrza, odrzucajmy inne słowa. To niedługo się nachylę na tym, już kończę, bo dojeżdżam. Duch, słowo, duch, słowo. Światło, światło. Przynosi nam światło. Nagle wiemy, jak żyć, nagle wiemy, jak odpowiadać, jak się odnosić. Nagle wiemy, co jest światem, nagle wiemy, co jest królestwem. Tylko Słowo Boże. Powtarzać mi się to <laughs> nie przykrzy. A dla was jest to zabezpieczenie. Dobra, bracia i siostry, do usłyszenia, bo tu już szesnasta, siedemnasta minuta leci. To tyle z mojego dzielenia. Manna, obrabiajmy mannę i uważajmy na szemranie, kogo słuchamy i co słuchamy. Czy jest to podniesione przeciwko Słowu Bożemu i przeciwko jedności ludu. To wniesie podział, to rozwali i przyniesie gniew, gniew na ten, za to, że tęsknimy Boga, za to, że tęsknimy za czymś więcej niż czyste Słowo Boga z nieba, że On się o nas troszczy, że On się o nas troszczy, że chcemy coś z Egiptu, że mimo, że niewola była, to chcemy czegoś, co było w Egipcie. Dlatego dał im przepiórki. Ale zarazem, kiedy dał im przepiórki, zauważmy, że kiedy jeszcze było mięso w ich zębach, to już było przy etapie Eldad, tak? Czyli mój umiłowany. Potem tam dalej leci wątek, że byli w namiotach, nie? Prorocy prorokowali, nie?
Co się potem nie zdarzyło. Ale to już inny wątek, to tam mam o kawałek, chyba jest nagrany Eldad Medad bodajże, nie? To już kiedyś dotknąłem. Natomiast tu chciałem z tym obrabianiem manny jako społeczność moja z bratem, yy, też z jedną siostrą troszeczkę dotknęliśmy, więc sobie myślę, jest to cenne, cenne, bo, bo każda rozmowa, każdy wniosek, każda pobudka, każde zapytanie, każde słowo może być pomnożone. Przynośmy to razem, gdzie dwóch lub trzech, Pan coś pomnaża, robi, będzie wzrost. Chwała Bogu, z Panem Bogiem.